Dzień dobry, dzień dobry, tu ja Gurgi. Pewnie się zastanawiacie, gdzie jestem. Ja wiem, gdzie jestem, ale to raczej jest mało istotne, bo głównie chodzi o jakieś, nie wiem, tło ciekawe do nagrywania filmów. Witam was, tu ja y, jestem tym, co, co, co na tym kanale robi film. W każdym razie ten, mam dwa ogłoszenia. Pierwsze ogłoszenie jest takie, że no, Pyrkon. To jest bardzo ważne ogłoszenie, bo chciałem was zaprosić na Pyrkon, bo na Pyrkonie to no, to już załatwiałem od dość dawna, ale no czekam, aż będę miał jakieś oficjalne, no nie wiem, potwierdzenie i tak dalej, aż wszystko, wszystko będzie załatwione. Na Pyrkonie mam zamiar mieć stoisko w takim miejscu, gdzie, nie wiem, takie narożne miejsce jakby, tam też schody są i to stoisko będzie stoiskiem gurgosusowym, więc będziecie mogli zagrać na Gurgosusie i, i kupić gurgosusowe rzeczy. Yy, tak, no to jest takie ogłoszenie, więc yy, jeżeli chcecie, no, albo mnie zobaczyć, chociaż no, to jest mało interesujące, albo zagrać na Gurgosusie, no to zapraszam na Pyrkon. Inna rzecz. Wielu ludzi, którzy uważają mnie za rozrywkowego człowieka. Ojejku, ale fajne błotko. Popatrzcie, jakie fajne błoto. Ale super błoto. Ja, ale byście się tarzali w tym błocie, prosiaki. No, w każdym razie ten... Y, jeżeli ktoś ten y, tęskni za materiałami y, kreatywnymi w formie wideo, to spo, spokojnie, ja się regeneruję. Już trochę więcej czasu będę miał. No, Gurgosus trochę zabrał czasu, studia też trochę zabrał mi czasu, ale, ale teraz, teraz spokojnie znajdę chwilę czasu i będzie nowa ramówka oparta bardzo na moich emocjonalnych stanach. Bo ten, no, chcę trochę tak, tak jakby taki, taki twist zrobić, że nie będę mógł recenzji, ale trochę inaczej je będę kręcił, ponieważ zwykle jak je kręcę, to tak czuję się taki mówię i potem tego nawet nie edytuję, ponieważ mnie to trochę znużyło, więc wrócą stare rzeczy i pewnie jakieś, jakoś mnie ciągnie. Mam, mam, mam chcicę. Chcicę mam. Chcica. Dobra, <laughs> no kończę. No papa, hej!